O, zbliżają się kłopoty. Wiedźminie, nie zabijaj mnie!
Gadający gul.
No właśnie. Widzisz, jestem takim mutantem jak ty. Urodziłem się z darem mowy i inteligencją równą ludzkiej.
Znam wiele potworów, które są inteligentne i śmiertelnie niebezpieczne.
Stanowię zagrożenie tylko dla tych, którzy ze mną zadzierają.
Załóżmy, że ci wierzę.
Uspokoiłeś mnie.
Czemu tu siedzisz?
Nie muszę już ukrywać się na cmentarzu. Tu jest bezpieczniej. Nocami wychodzę na ulicę. Mam jedzenia pod dostatkiem. Nie narzekam.
A mieszkańcy tego domu nie mają nic przeciwko?
Trochę się mnie boją. Tylko ta mała smarkula tutaj przyłazi i gada jak nakręcona.
Muszę już iść. Bywaj.